Świetnie, ale mów, o co chodzi. Nie trzymaj nas w niepewności.
Okej. Napisała Dina. I pochwalę się, że ma dla mnie naprawdę super wieści.
Widać po tym, jak się szczerzysz.
Właśnie.
Mów w końcu, Matteo!
Dobra, przyjęli propozycję, którą im złożyłem.
Ale jaką?
Żeby Simon i Pedro zagrali ze mną piosenkę na mojej pierwszej płycie!
Kto? My razem?
Serio?
Tak, hej, we trójkę nagramy kawałek w Rodeo Bay! Tak!
Gratuluję, skarbie, gratuluję wam wszystkim.
Wow, nie wiem, co powiedzieć.
Dzięki.
Dzięki, Matteo. Dzięki, że w ogóle o nas pomyślałeś, no bo...
Po prostu mam wrażenie, że dla was to też może być wielka szansa, bo jeśli nagracie razem ze mną piosenkę na moją płytę, to nie wiem, być może dostaniecie podobną propozycję, może tak wam pomogę?
Byłoby genialnie. Wprawdzie nie mamy pojęcia, czy dzięki temu otrzymamy tak samo wielką szansę jak ty, Matteo. Ale dla nas nagranie razem z tobą piosenki i udział w tworzeniu twojej płyty to coś wielkiego, co nie, Pedro?
Tak, jasne, że tak.
Jak dla mnie najważniejsze, że zagram z przyjaciółmi.
To prawda.
Serio.
Moje gratulacje, wspaniała wiadomość, chłopaki.
O, jakie to urocze.
Tak się cieszę, że pomyślałeś o chłopakach. To miłe z twojej strony. Gratulacje.
Oj, kocham cię.
Pięknie.
Dobra, mamy co świętować.
Nie, nie! Zaczekajcie. Najpierw nagranie na styliszyk. Możemy powtórzyć tę chwilę? Po prostu powiedzcie to wszystko, co minutę temu.
Delphi, nie.
To zbyt wiele? Dobra, ale chyba odpowiecie mi na kilka pytań. Matteo, opowiedz, co czułeś, gdy producentka zgodziła się na twoją propozycję? O nie, chłopaki, wy pierwsi. Powiedzcie, co czuliście, gdy usłyszeliście wiadomość? Uwierzyliście od razu, czy myśleliście, że to żart?
Delphi, to może ja zadam pytanie tobie. Nie sądzisz, że zadajesz za dużo pytań naraz?
Wypijmy za nas! <laughs>
Na zdrowie. W górę.